Neviim Rishonim. Shmuel. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 14, 1. Pewnego tedy dnia rzekł Jonatan, syn Saula, do pachołka giermka swego: chodź, a przejdziem do straży filistyńskiej, która tam na przeciwległej stronie. Ojcu jednak swemu nic o tym nie wspominał. 2. Saul zaś siedział właśnie nad granicą Gibei, pod granatem, który przy Migron stoi. Ludu zaś przy nim było około 600 mężów. 3. A Achija, syn Achituba, brata Akaboda, syna Pinchasa, syna Elego, kapłana Jahwe w Szilo, nosił wówczas naramiennik. Lud jednak nie wiedział, że był odszedł Jonatan. 4. Między wąwozami zaś, które przebyć chciał Jonatan, aby na straż filistyńską napaść, znajdowało się urwisko po jednej i po drugiej stronie. Jedno nazywało się Bocec, drugie Sene. 5. Jedno urwisko wnosi się stromo po stronie północnej naprzeciw Michmas, drugie po stronie południowej naprzeciw Geba. 6. Rzekł wtedy Jonatan do pachołka giermka swego: chodź, a przejdziemy się ku straży tych nieobrzezańców. Może zdziała coś Jahwe dla nas, albowiem nie ma dla Jahwe zapory, by dopomógł zarówno przez licznych, jak nielicznych. 7. I odpowiedział mu giermek jego: uczyń cokolwiek ci się podoba, zwróć się dokąd chcesz, otom z tobą, wedle życzenia twojego. 8. I rzekł Jonatan: oto przejdźmy teraz ku tym ludziom, a ukażem im się. 9. Gdy tedy tak zawołają do nas: stańcie, póki nie przejdziemy do was, zatrzymajmy się na miejscu naszym, a nie chodźmy do nich. 10. Jeżeli by wszakże zawołali: pójdźcie do nas, wtedy pójdziemy, gdyż podał ich Jahwe w moc naszą, to będzie nam znakiem. 11. Gdy się tedy obaj strażnicy filistyńskiej ukazali, rzekli Filistyni: oto Hebrajczycy, którzy wychodzą z dziur, w których się pochowali. 12. Po czym odezwali się ludzie ze straży do Jonatana i giermka jego: pójdźcie do nas, a powiemy wam coś. I rzekł Jonatan do giermka swego: pójdź ze mną, albowiem podał ich Jahwe w moc Jeszaela. 13. Wdrapał się tedy Jonatan na rękach i nogach swych, a giermek jego za nim.
I padali przed Jonatanem, giermek zaś jego zabijał za nim. 14. I uczyniła pierwsza porażka, jaką sprawił Jonatan i giermek jego, około 20 ludzi poległych, jakoby na pół bruzy morgi pola. 15. Wynikła wtedy trwoga w obozie polowym i wśród całego ludu wojennego. Zatrwożyły się również straż i oddział plądrujący. Przytem zadrżała ziemia, wywołując strach Elohim. 16. I spostrzegły czaty Saula będące w Gibea i Beniaminie, a oto tłum się rozsypywał, pierzchając tam i na powrót. 17. Rzekł wtedy Saul do ludu, który mu towarzyszył: rozejrzcie się też, a zobaczycie, kto odszedł od nas. I rozejrzeli się, a oto brakował Jonatan i giermek jego. 18. I rzekł Saul do Achii: sprowadź arkę Elohim. Była bowiem arka Elohim dnia onego przy synach Jeszaela. 19. Ale podczas gdy mówił jeszcze Saul do kapłana, wzmagała się wrzawa w obozie filistyńskim coraz bardziej, tak, że rzekł Saul do kapłana: powściągnij rękę twoją. 20. I zebrał się Saul i cały lud wojenny, który mu towarzyszył, a dotarłszy do miejsca bitwy, a oto zwrócony był miecz jednego na drugiego, tak, że popłoch był nader wielki. 21. Hebrajczycy zaś, którzy od dawna do Filistynów byli przystali, a którzy wyruszyli wraz z nimi do obozu zewsząd, przeszli również do Jeszalitów, którzy z Saulem i Jonatanem się połączyli. 22. Wszyscy nadto mężowie jeszalscy, którzy się byli pochowali w górach efraimskich, usłyszawszy, że pierzchli Filistyni, pognali również za nimi, aby ich zwalczyć. 23. I tak wybawił dnia onego Jahwe Jeszaela i przeniosła się bitwa aż pod Beth-Awen. 24. Mężowie jeszalscy byli jednak strudzeni dnia onego, zaprzysięgł zaś był Saul lud, mówiąc: przeklęty ten mąż, któryby spożył jakiego bądź pokarmu aż do wieczora, dopóki się nie pomszczę nad wrogami moimi. Przeto nie skosztował cały lud żadnego pokarmu. 25. A cały lud okoliczny wszedł do lasu, gdzie był miód sączący się na polance. 26.
Wszedł zatem lud do lasu, a oto struga miodu. Nikt jednak nie podnosił ręki do ust, ponieważ obawiał się lud przysięgi. 27. Jonatan zaś nie słyszał, gdy ojciec jego przysięgę od ludu odbierał. I tak ściągnął końcem laski, którą trzymał w ręku, i umoczył ją w flaszce miodu i poniósł rękę do ust. I rozjaśniły się oczy jego. 28. Odezwał się wszakże jeden z ludu i rzekł: zaprzysięgł ojciec twój lud uroczyście w słowach: przeklęty ten mąż, który by spożył dzisiaj jaki bądź pokarm, jakikolwiek znużonym był lud. 29. I rzekł Jonatan: wtrąca ojciec mój krew w nieszczęście. Zobaczcie też, jak się rozjaśniły oczy moje, gdym trochę miodu tego skosztował. 30. O ileż bardziej, gdyby się był dzisiaj lud dobrze posilił z łupu nieprzyjaciół swoich, jaki zdobył, a ileżeby wtedy większa była klęska wśród Filistynów. 31. Pobili jednak onego dnia Filistynów od Michmas do Achalon, choć lud był bardzo znużony. 32. Rzucił się wtedy lud na łupy, a nabrawszy owiec, wołów i cieląt, rzezali je na ziemi i spożył je lud wraz z krwią. 33. Gdy tedy doniesiono Saulowi, mówiąc: oto grzeszy lud przed Jahwe, jedząc wraz z krwią, zawołał: sprzeniewierzacie się, zatoczcie mi tu zaraz kamień wielki. 34. Po czym rzekł Saul: rozejdźcie się między lud, a powiódźcie im, sprowadźcie do mnie każdy wołu swego i każdy owcę swą, a zarzynajcie je tu, a jedźcie, abyście nie grzeszyli Jahwe, jedząc wraz z krwią. I tak sprowadził każdy wołu swego ręką swą tejże nocy i zarzynali je tam. 35. Po czym zbudował Saul ofiarnicę dla Jahwe, a była to pierwsza ofiarnica, którą zbudował Jahwe.
Dla Jahwe. 36. I rzekł Saul: puśćmy się na Filistynów nocą, a plądrujemy ich aż do brzasku rannego, a nie zostawiajmy z nich nikogo. I odpowiedzieli: uczyń wszystko, co dobrem w oczach twoich. Kapłan wszakże rzekł: przystąpmy tu do Elohim. 37. Radził się tedy Saul Elohim: czyż mam puścić się za Filistynami, czy podasz ich w moc Jeszaela? Ale nie odpowiedział mu tegoż dnia. 38. I rzekł Saul: zbliżcie się tu wszyscy przywódcy ludu, abyście poznali, zobaczyli, na czym polega grzech ten dzisiaj. 39. Albowiem żyw Jahwe, który wybawia Jeszaela, że gdyby nawet stał się przez syna mojego Jonatana, że koniecznie umrzeć by musiał, ale nie odpowiedział mu nikt z całego ludu. 40. Rzekł wtedy do całego Jeszaela: ustawcie się wy po jednej stronie, ja zaś i syn mój Jonatan staniemy po drugiej stronie. I odpowiedział lud: co dobrem w oczach twoich uczyń. 41. Po czym rzekł Saul do Jahwe: Elohim Jeszaela, ukaż prawdę. I wyśledzony został Jonatan i Saul, a lud wyszedł wolny. 42. I rzekł Saul: rzućcie losy między mną a Jonatanem, synem moim. I wyśledzony został Jonatan. 43. Rzekł wtedy Saul do Jonatana: powiedz mi, coś uczynił. I odpowiedział mu Jonatan i rzekł: prawda, żem skosztował końcem laski, którym miał w ręku cokolwiek miodu. Oto jestem, umrę. 44. I rzekł Saul: niechajby mi inaczej Elohim wciąż źle świadczył. Musisz koniecznie umrzeć, Jonatanie. 45. Lud jednak rzekł do Saula: czyżby miał umrzeć Jonatan, który sprawił zwycięstwo to wielkie w Jeszaelu? Dalekiem to. Żyw Jahwe, jeżeli włos głowy jego na ziemię spadnie. Albowiem przy pomocy Elohim spełnił to dzisiaj i tak wyzwolił lud Jonatana, a nie poniósł śmierci. 46. I cofnął się Saul od pościgu za Filistynami, Filistyni zaś uszli do siedzib swoich.
47. I zdobył Saul panowanie nad Jeszaelem i walczył dookoła ze wszystkimi wrogami swoimi, z Moabem i z synami Amonu, i z Edomem, i z królami Coby, i z Filistynami, a dokądkolwiek się zwracał, szerzył pogromy. 48. I poczynił sobie dzielnie i pobił Amalekitów i wyzwolił Jeszaela z mocy grabieży jego. Grabieżcy. 49. Byli zaś synowie Saula Jonatan i Szwi i Malkiszua, a imię dwóch córek jego, imię starszej Merab i imię młodszej Michal. 50. Imię zaś żony Saula Achinom, córka Achimaaca, a imię wodza wojsk jego Abiner, syn Nera, stryj Saula. 51. A był Kisz, ojciec Saula, i Ner, ojciec Abnera, synami Abiela. 52. Była zaś wojna silna przeciw Filistynom po wszystkie dni Saula. Ile razy też ujrzał jakiego bądź męża rycerskiego, jakiego bądź dzielnego, zabierał go do siebie.